Zginęła, kiedy my żyjemy. To nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdziemy do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany: słuchaj jeno, pono nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Szanowni Państwo, zachęcam również bardzo gorąco do wspierania zbiórki pieniężnej na rzecz Komitetu Społecznego Zjednoczeni dla Narodu. Wolontariusze z puszkami będą krążyć wśród zgromadzonych. Prosimy o wsparcie do dalszych inicjatyw patriotycznych, które odbywają się w Elblągu. Warto przypomnieć, że nie jesteśmy wspierani przez elbląski samorząd. Po marszu zapraszam także Państwa na to wydarzenie, które towarzyszy. Po marszu będzie pokaz filmu Kochankowie z lasu oraz wywiad z panem Andrzejem Stryjewskim, synem Cacy.
Na początek warto przypomnieć sobie, dlaczego 1 marca jest Dzień Żołnierzy Wyklętych, Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Tego dnia, 1 marca 1951 roku, zostało straconych 7 członków czwartego Zarządu Głównego Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, które było kontynuacją walki o niepodległość w ramach Armii Krajowej, w ramach Polskiego Państwa Podziemnego. Oprócz żołnierzy Wolność i Niezawisłość walczyli także żołnierze z Narodowych Sił Zbrojnych, potem z Narodowego Zjednoczenia Wojskowego. Wiele osób zostało skazywanych na karę śmierci tylko dlatego, że byli w armii Andersa, próbowali ułożyć sobie nowe życie, wracali z prac przymusowych, obozów koncentracyjnych, wracali z poniewierki na Syberię, z Kresów Wschodnich, albo po prostu walczyli z niemieckim okupantem i chcieli sobie ułożyć życie w tak zwanej Nowej Polsce. Mimo że prawowity rząd nadal był w Londynie. Jego urzędnicy byli w Polsce, spisywali raporty do Londynu, do polskiego rządu, jak traktują Sowieci Polskę, nie jak bratniego sojusznika, tylko jak zdobyczy kraj. Wywożono wszystko od futer, bielizny osobistej na wschód, po sprzęty fabryczne, nawet z tak zwanych ziem odzyskanych, które przypadały całkowicie Polsce, a przemysł tamtejszy miał działać na rzecz odbudowy państwa polskiego. Wszystko było wywożone. I czerwoni siepacze, którzy współtworzyli ten chory system stalinowski, którzy skazywali Polaków na śmierć, bandy pozorowane, z którymi walczyli żołnierze wyklęci. Przykład ojca wspomnianego Andrzeja Stryjewskiego, Wiktor Stryjewski, który wykonał wyrok śmierci na kacie północnego Mazowsza, Władysławie Rypińskim Rypie, tak zwanemu porucznikowi z Armii Ludowej. Prawdziwi bohaterowie byli męczeni, a ich historia była okłamywana aż do 1989 roku. Dzisiaj nowy rząd próbuje zakłamywać i zapomnieć o bohaterstwie żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych, czy chociażby majora Ognia. To są potomkowie właśnie tych ludzi, którzy pacyfikowali polską duszę, polski naród, polskiego ducha. Myśleliśmy, że ich już nie będzie. Oni są nadal i będą szkodzić. Dlatego trzeba pamiętać o naszej dumie, o bohaterach, którzy zginęli. Warto przypomnieć. 18 stycznia, niedawno obchodziliśmy też rocznicę śmierci. W 1951 roku na 38-krotną karę śmierci wykonany został wyrok śmierci właśnie na sierżancie Wiktorze Stryjewskim z Cacko. Zygmunt Szendziela, pseudonim Łupaszko, bohaterski żołnierz walki o polskość Wileńszczyzny i o niepodległość. 8 lutego 1951 roku zamordowany. Major Józef Kurasz Ogień popełnił samobójczą śmierć 22 lutego 1947 roku. Generał August Fridolf Nilf, dowódca Kedywu, Który chciał żyć w tak zwanej Nowej Polsce. Komuniści mu nie darowali, że nie chciał iść na współpracę. Został zamordowany 24 lutego 1953 roku. Wczoraj dosłownie była rocznica jego śmierci. 1 marca 1951 rok. Właśnie prezes 4 Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, major podpułkownik Łukasz Ciepliński Pług. Rotmistrz Witold Pilecki, ochotnik do Auschwitz. 25 maja 1948 roku skazany na karę śmierci. Podporucznik Zdzisław Ładoka w swoim Żelaznym w Czernikowie, nieodnaleziony, 28 czerwca 1946. 20 grudnia 1949 kapitan Romuald Rajs Bury, zamordowany, do dzisiaj go nie odnaleziono. I ostatni walczący żołnierz wyklęty, sierżant Józef Franczak Lalusz, 21 października 1963, już po tak zwanej odwilży październikowej. Już za rządów Gomułki, gdzie była tak zwana mała stabilizacja. Ostatni najdłużej ukrywający się żołnierz wyklęty, Antoni Dołęga, zmarł w 1982 roku. Cały czas ukrywał się przed czerwoną zarazą. Proszę delegację o złożenie kwiatów pod pomnikiem Polskiego Państwa Podziemnego.
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Armio wyklęta, Elbląg pamięta! Armio wyklęta, Elbląg pamięta! Armia wyklęta, Elbląg pamięta! Narodowe Siły Zbrojne NSZ! Narodowe Siły Zbrojne NSZ! Narodowe Siły Zbrojne NSZ! Armia Krajowa! Niech żyje Armia Krajowa! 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 Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
Teraz poproszę o odczytanie wiersza Zbigniewa Herberta Wilk.
Ponieważ żyli prawem wilka, historia o nich głucho milczy. Pozostał po nich w kopnym śniegu żółtawy mocz i ten ślad wilczy. Szybciej niż w plecy strzał zdradziecki trafiła sercem siwa rozpacz. Pili samogon, jedli nędzę, tak się starali losom sprostać.
Już nie zostanie agronomem ciemny, a świt księgowym, Marusia matką, Grom poetą. Posiwia śnieg ich młode głowy. Nie opłakała ich Elektra, nie pogrzebała Antygona, nie będą tak jak przez całą wieczność w głębokim śniegu wiecznie konać. Przegrali dom swój w białym borze, kędy zawiewa sypki śnieg. Nie nam żałować gryzi piórkom i gładzić ich znienawidzoną się, zaniewierzoną śniegą. Ponieważ żyli prawem wilka, historia o nich głucho milczy. Został na zawsze w dobrym śniegu żółtawy mocz i ten trop wilczy. Zbigniew Herbert.
Żołnierze wyklęci, na zawsze w pamięci! Żołnierze wyklęci, na zawsze w pamięci! Żołnierze wyklęci, na zawsze w pamięci!
Prosimy bardzo ustawić się w kolumnie. Będziemy maszerować do ronda Żołnierzy Wyklętych.
Na razie, wiesz co, wyciągnę.